Pierwszych meczach w nowym zestawieniu brakuje. Panowie, wam już bardzo za tę analizę dziękuję. Pora usłyszeć, co do powiedzenia na temat tego meczu mają sami zawodnicy. Jako pierwszy zawodnik Mad Dogs Pact, Dawid lunAtic Cieślak. Dzień dobry, dzień dobry, panie kapitanie. Jak tam po spotkaniu?
Hej, bardzo dobrze, tylko jakby to powiedzieć, mam pewien problem techniczny.
Opowiadaj.
Teraz słyszę vuzzey'a w słuchawce i mam straszny, wiesz, wiecie co, straszny młyn mam w głowie, nie da się skupić.
Vuzzey ci w głowie. No, ym, musisz porozmawiać ze mną i musimy w tym momencie jakoś przebrnąć przez tę rozmowę. E, powiedz mi, e, co tak naprawdę wiedzieliście przed tym meczem na temat waszego kolejnego rywala w tej trzeciej kolejce P G Dywizji Mistrzowskiej? Jak wy podchodziliście do tego spotkania?
Eee, wiesz co, usłyszałem połowę pytania, więc ciężko mi odpowiedzieć na nie, tak szczerze. Mm.
To będę próbował. Czy teraz słyszysz mnie lepiej? Czy teraz jest wszystko ok? Czy może dalej mamy, mamy jakieś problemy?
Tak, poczekaj, spróbuję odciąć jedną ścieżkę dźwiękową z drugą, dawaj, daj, dawaj jeszcze raz, dawaj mi to, na klatę.
Dobra, okej. Uwaga, skupiamy się, ja mówię powoli, głośno i wyraźnie.
Mhm.
Dawidzie lunAtiku Cieślak, co wiedzieliście na temat waszego rywala w trzeciej kolejce P G Dywizji Mistrzowskiej? Jakie było nastawienie zespołu?
Wydaje mi się, że nastawienie było dobre. Mieliśmy, on powiedziałbym, że podeszliśmy do tego meczu na spokojne w sumie. E, w takim sensie, że było bardziej luźno niż powinno być. No i przez to może Ancient trochę początek uciekł. Trzeba było... Po prostu nie, nie zwracaliśmy tak dużej uwagi na ekonomię może na początku meczu.
Mhm.
I to był na pewno nasz, nasz błąd. Eee, no i co no, wydaje mi się, że nie możemy być do końca zadowoleni z przebiegu tego spotkania, ale na pewno wyciągniemy jakieś wnioski w takim sensie, że po prostu trzeba na sto procent samego początku i wszystkie zasady, które używamy, trzeba je używać.
No na pewno trzeba na sto procent od samego początku, bo patrząc na to spotkanie z boku i pierwsza i druga mapa miała pewne cechy wspólne, jeżeli chodzi o rozkład zdobywanych punktów, jeżeli chodzi o, o jakieś tendencje na starcie. I na Ancient, i na Duście na początku jakby rywal was zaskakiwał. Czy to może jest kwestia, o której my wielokrotnie tutaj w studiu, nie w kontekście waszych spotkań, ale w ogóle rozmawialiśmy, że gdy drużyna ma jakieś zmiany, gdy drużyna przechodzi przez jakiś trudny moment, to szczególnie właśnie gdzieś na początku spotkania można ją delikatnie przy, przyprzeć do muru, że są pewne problemy. Czy wy takie problemy na starcie meczu mieliście? Bo rywal na przykład grał aktywnie, grał szybko i tym troszkę zaskakiwał.
Ja szczerze, Grali dosyć wolno, tylko że jakby nie zaskakiwali nas niczym. Bardziej to my zaskakiwaliśmy siebie <laughs> swoją formą strzelecką, że nie wykorzystywaliśmy sytuacji, gdzie my powinniśmy robić multikille i po prostu gdzieś tam stłamsić przeciwnika od samego początku.
Mhm.
No i też sytuacje w przewagach, e, chociażby jakieś odbicia na początku meczu bombsite'u, a który jest w sumie chyba teraz najłatwiejszym bombsite'em w całym map poolu. E, Nie wykorzystywaliśmy tych sytuacji dobrze, także no myślę, że to było bardziej kwestia rozbudzenia e, i tak dalej. No. Problem jest taki, że nie, nie daliśmy rady zagrać meczu rozgrzewkowego przed Ancient.
Mhm, mhm.
E, Jest to taka nasza taka rutyna, większość drużyn taką rutynę ma. Jutro wyjeżdżamy na bootcamp. Jedyna data na fryzjera dla Sejna to było dzisiaj, także no wyszło, wyszło jak wyszło, ale na szczęście wygraliśmy dwie mapki.
Czyli żeby Sign dobrze wyglądał w obiektywie, nie zagraliście przez to, nie zagraliście przez to spotkanie rozgrzewkowego.
Oj tak.
Okej.
No, czasem się tak zdarza, tak nie chcę tu zrzucać winy, ale no,
Notuję, zapisuję. Jasne. Jasne. No słuchaj, media, media w dwudziestym pierwszym wieku to jest bardzo ważna rzecz i, i to, jak się w nich wygląda. E, powiedz mi jeszcze, jak teraz wy planujecie mniej więcej poukładać własną drużynę, bo e, patrzyliśmy na Signa jako na snajpera, wiemy, co ty potrafisz zrobić z A W P. Widzieliśmy dzisiaj, jak Tao potrafi sobie w ogóle radzić w jakiejkolwiek sytuacji meczowej. Jak ty jako kapitan, jak w ogóle drużyna chce porozkładać te siły, żeby Mad Dog's Pact było tak mocne, jak chociażby parę miesięcy temu?
Tao myślę, że Tao ogólnie wszedł w buty Marego, w buty Sobola, czyli ma totalnie wolną rękę praktycznie na większości map i w C T gra rotacyjne, bardzo impaktowe pozycje, gdzie może kierować grą, i w Tero ma pozycję gdzieś na skrzydłach i jakby w założeniu ma być tym drugim głosem po, pomagającym, jakby z drugiej strony dającą tą informację, czy warto jednak wrócić na ten B S, czy nie.
Mhm.
E, tak naprawdę w Tero już nam się świetnie gra stało, a w C T za, zależy od mapy, po prostu przyzwyczaja się do nowych pozycji, bo niektórych po prostu nie grał i to nie jest tak, że zagrasz się jeden mecz treningowy i nagle się na niej świetnie gra, także to jest etap przystosowania się. Co do Sajna, myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy zobaczycie naprawdę Sajna, Tytana i totalnego kozaka i będzie wymiatał na serwerze, także e, myślę, myślę spokojnie.
Ty w to wierzysz.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
I to jest najważniejsze, to jest najistotniejsze. Dzięki bardzo serdeczne, lunAtic. Jutro meldujecie się na bootcampie, a my meldujemy się tam razem z wami.
Dzięki za rozmowę. Tak jest.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Hej. Hej, miłego.